Cześć, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku mojej serii Agrarian Skies. I jak już pewnie zauważyliście, jest taki tam mały murzynek, który sobie łowi, a którego wy nie będziecie słyszeli. Ja sobie z nim rozmawiam na Skype'ie, ale ustawiłem tak bardzo fajnie, żeby go nie było słychać, bo po co? Bo hałasuje jak... Nie będę już mówił kto. Tak więc jak coś chcesz przekazać widzom, to możesz napisać, ale ostrzegam, jak to będzie coś niecenzuralnego, to mogę to zawsze ten w postprodukcji usunąć. No, także tego. <laughs> Trochę odgłosów z Minecrafta też nie będziecie słyszeli, wybaczcie. No, mogłem wcześniej o tym pomyśleć, bywa. <laughs> Trochę się już tutaj zmieniło. Farma drzewa już się rozrosła praktycznie do końca. Z mob grinderem nic nie robiłem. Doszedł już generator kobla, czyli praktycznie nic, nieskończone źródełko. I moimi aktualnymi pracami są, jest właśnie ten dirt. Ty, wiesz co zauważyłem? Jak wejdziesz w ten biofuel, to dostajesz speeda na chwilę. No patrz. No wejdź, nie bój się. Won! <laughs> Ła. To coś mnie bije. No, ała! Pół H P mi zjadłaś. Dobra, yy, co byśmy się mogli w zasadzie wziąć? Alternative to, no, ponieważ mamy już nieskończone, nieskończonego generatora kobla, to można już tak bardzo fajnie sobie farmić surowce. Oczywiście ten murzynek będzie to robił, bo on lubi stać przy sievie i... Mhm, pomyliły ci się kierunki, w które merdać. Ale ty wiesz, że ty możesz do mnie mówić wszystko, no nie? <laughs> Dobra, mniejsza z tym. On sobie lubi stać przy sievie i sobie ładnie zbierać surowce. No! Dzięki. Ojoj. Ktoś tu padł na hita. <laughs> Tak, trochę już jest wyekspiony ten, <laughs> ten mój matok. Praktycznie na legendary. No i ten tak jest. Dobra. Mm. Tak. No, to trochę wyekspiony. Jaki to jest poziom? O, legendary, no. No, oczywiście tą siekierkę już musiałem ekspić z trzy razy, bo tamte moby mnie zrzucały ciągle. Wredne jędze. Aż sobie w pewnym momencie po prostu już ustawiłem, że nie tracę ekwipunku, ale myślę, że to teraz ściągnę. Okej, dobra, zaktualizowany. No, tak więc ja będę dalej sobie farmił tutaj drzewka. Boże, drzewka, co ja gadam? Czemu mnie nie poprawiasz? Ja sobie tutaj będę dalej farmił dirta i wypełnię to sobie całe.
Dobra, zrobiłem na razie chwilowo trochę porcelany, przesiałem pół staka gravelu i na razie zrobię to, co jest mi potrzebne do zadania. Czyli co to w ogóle było? Już zapomniałem. Fired Clay Bucket. Clay Bucket. A jak to się robi? Aha, zwykły klej do tego jest potrzebny. No fajnie. A ja używam tego, już porcelanowego. Nie wiem, może coś źle wpisałaś. Dobra, mamy to. Stwórzmy sobie więcej tych i teraz to pewnie będziemy musieli przepalić. Aha, fired, dobra. No, cheater, cheater, macie świadka. Nikt nie widział. Dobra, nie chce mi się tego, więc... A, bo tutaj mam... <laughs> Never mind. No, życie. Dobra, i to niech się to już, już przepala. O, mamy zadanie. U, i odblokowaliśmy... Aha, teraz, teraz potrzebuję właśnie Crucible, który właśnie się robi. E, lava, lava bucket. Hmm. Dobra, bo to wiaderko i tak mi nie jest potrzebne, więc zrobię tylko w ten sposób. Claim reward. Ok. I odstawię, odstawię tą lawę z powrotem. Jakby cię, jakby cię interesowało, skąd mam trzy wiaderka? Yy, reward back. Netherrack. Jak się robiło netherrack? Pamiętasz, jak się robiło netherrack? To była chyba lawa i do tego redstone się wrzucało, no nie? Ale mogę się mylić. Automining. Mycelium. Potrzebuję jeden Accident Spores. To się pewnie jakoś zdobywało. No bo niestety jest tutaj coś takiego dziwnego ustawionego, że się nie da w party, no nie? Jak masz reward settings, że się nie da powielać. Mogę albo dać dzielone, albo randomowy. Bo możesz wykonywać zadania w teorii. Tylko mów, jakie wykonujesz, no nie? To stwórz sobie większe pole do łowienia.
Wystarczyło powiedzieć. Dol. Dy, o, ly, ly. Jest mi potrzebny to. A, do tego jest potrzebny diament. Jej! Nie mam diamentu. Co? Tu jest woda! Aha. A, jak musisz. Co tam robisz? Naprawdę chcesz łowić w takim małym tym? Hmm, mam już ten. Jeszcze jeden. Okay. Mam pochodnie przy sobie? Nie mam pochodni przy sobie. Dwie pochodnie więcej. Półpłytek też nie mam, bo po co mi półpłytki? Dwie półpłytki. Tu, tu. Raz. Dwa. Tu, tu. Ok. I mamy dwa crucible więcej. Co ją weź? Nie ma, nie mam. Łap. Dobra, to ja robię kolejne cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, ja witam was po krótkim cięciu dla was. Dla mnie to było jakieś cztery dni. Problemy z komputerem, że tak to ujmę. Dobra, ale powiem wam, co się mniej więcej tutaj zmieniło. A więc tak, nie wiem, czy to już było na poprzednim, ale dorobiłem więcej crucibli na lawę. Zrobiłem platformę, z którą, którą zaraz się zajmiemy. Troszeczkę już tutaj wypełniłem dirtem naszą farmę. Jest tutaj dużo pumpkinów, ponieważ one dają dużo tego do kompostowania na dirt. Mam włączone nagrywanie dźwięku? Mam, dobra. Teraz jest przynajmniej git. <clears throat> Zobaczcie, jest wcześnie rano, ja jeszcze nagrywam. No, tutaj nam rosną chwasty, zboże. No, ogólnie wszystko tutaj jest tak ładnie porozmieszczane. Tutaj się będę starał trzymać zboże, tutaj na przykład coś innego. Ogólnie każdy segment będzie na coś innego. Drzewek na razie nie ruszam, nie są mi potrzebne aż tak. Mob grinder się nie zmienił. Generator kobla na razie też nie. Przesiałem już dosyć sporo tego gravelu i jak widzimy, mamy aż tyle tego wszystkiego. No i trzeba by to było w końcu przepalić, no nie? Dlatego też, przechodząc do tej skrzynki, przygotowałem już sobie search, e, search bricki, którymi się teraz zajmiemy, ponieważ stworzymy piecyk z Tinkers' Construct. To może potem kiedyś omówię. A więc tak. Pierwsze, co będziemy potrzebowali, no to jest no, oczywiście kontroler, żeby móc to gdzieś przechowywać. Dalej potrzebujemy tanka, casting table. Dalej tam jeszcze jest lejki. To nie wiem, czy jest na razie potrzebne. Na razie może nie. I jeszcze to. Tak, to są chyba wszystkie cztery rzeczy, jakie nam są potrzebne.
No, tak. I potrzebujemy jeszcze osiemnaście. Shit. Aha, Boże, źle to ułożyłem. Tak, przecież to ma być ułożone. No i teraz pasuje, osiemnaście. Dobra, tak więc zabieramy się za budowę. Budowa tego będzie banalna, będzie to zwykły trzy na trzy. Mianowicie tu w... Czy chcę to budować na tej granicy? Nie. Będzie to zwykły trzy na trzy, z czego później go być może powiększymy. Wszerz i wzdłuż. Więc tak. Podstawa dziewięć na dziewięć. Ściany. Smelter i controller damy na rogu. Draina włożymy jednego tu. Zabudujemy to jeszcze tutaj brickami i myślę, że jeden odstępu i damy... O, i działa. Mogłem to zrobić na lekkim podwyższeniu, bo teraz będę miał problem, żeby, żeby tam dać hoppera poniżej. Hmm. Dobra, potem się to może przebuduje. Na razie zrobiłem taką prostą formę. O, działa, działa. Mamy miejsce na dziewięć slotów. Jedyne, co na razie potrzebuję, to jest mianowicie <clears throat> yy, żelazo. Jak widzicie, trochę go nakopałem. No, już trochę. Tu, tu dziewiętnaście go mamy. Dwa wiaderka lawy sobie weźmiemy. Jeden, dwa. I możemy już to sobie przerabiać za ten czas. Ja sobie muszę zrobić... Wait, to nam się jeszcze za bardzo do niczego nie przyda. Tak więc muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Mianowicie aluminium. Alumite. Alumite? Nie, aluminium brass ingot to był. Aluminium brass ingot jest tu mianowicie. I go się robiło z aluminium i kopru. Czyli potrzebujemy tak, aluminium gdzieś tu miałem. Tak, aluminium ore i copper. osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa. Tak, to chyba będzie pasowało. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ponieważ tamte jednostki są trochę zachwiane. Mamy już osiemnaście tego ironu. Teraz niech się tylko przepali nasz alumite. Co mogę poświęcić? Coś, co mi za bardzo nie będzie potrzebne na już. Gold będzie mi przydatne. Alumite, tin, silver. Dobra, weźmy ten alumite, bo go mamy dużo strasznie. A on aż taki nie jest potrzebny.
Pyk. Potrzebuję, potrzebuję po prostu jedną sztabkę, żeby zrobić formę na inne sztabki. Dlaczego palę półpłytkami? Bo nie chce mi się marnować całego drewna. Ok. Kładziemy to tu. Tak, i zostało nam trochę tego kopru. No to weźmy jeszcze trochę tego alumite'a. Tak, żeby się go całego pozbyć. Jeden starczy? Mam nadzieję. Alumite i wypełnijmy to resztą tego. Teraz robimy sobie formę. O, to nam zniknęło. A my teraz możemy już sobie na spokojnie wylewać nasze sztabki z żelaza. Jedna, druga. Potrzebuję ich siedem. Trzecia. Mogłem zrobić jednak ten do wylewania od razu całych bloków. By mi to troszeczkę ułatwiło. Czwarta. Piąta znaczy się. Szósta. A ja zaraz się dowiecie, po co mi jeszcze siedem sztabek. I siódma. Nadal trochę tego zostało. Dobra. <clears throat> Jeszcze będę potrzebował cztery lapisu i sobie przejdziemy już na rzeczy, które ja potrzebuję. Mianowicie jest to transfer node item. Będę potrzebował jeszcze dwa redstone'a. Jest transfer pipe. I jeszcze jeden tego. Szkło. Piasek gdzieś chyba tutaj mamy. Taki piasek mamy. Może tak. sześć. pięć. Na razie przepalmy, bo chyba nawet tyle mi będzie idealnie potrzebne. Bo to jest dwa tu. Potem na pół płytki. I będę potrzebował też to. No, czyli idealnie pięć. Czyli wsadzamy jeden tego. Czekamy, aż to się przepali, żeby nie marnować węgla. To znaczy na jeden klocek tam nam zabraknie, ale to już jest naprawdę taka śmieciowa ilość, że tak ujmę. <clears throat> Nie pamiętam, ile miałem wtedy odcinka, więc jak zrobię to, co muszę zrobić, to zakończę go. Dobra, mamy to. Hmm, czyżbym miał wszystko? Tu jest na to. Enderperła jeszcze mi będzie potrzebna. Nie mówcie, że nie mam enderpereł. Było ich dwa staki.
Ej, miałem dwa staki enderpereł. Gdzie one się wszystkie podziały? Dobra, są. <laughs> Były tam. Never mind. Okej, to zaraz zrobimy pół płytki. Cyk, tyk, tyk. Tyk, tyk. Okej. Wow. Mm, jeszcze co nam się przyda? Skrzyneczka. Ok, mamy już dwa przepalone. Tu, tu. Redstone. Ender Pearl i Transfer Node. I nie mam tutaj patyków, ale mam deski. Ok. Tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk. Mamy ten. I jeszcze jedyne, co mi by się przydało. siedem, osiem, dziewięć. To jest y, beczka. Beczkę mamy już z głowy. Teraz idziemy do naszego generatora kobla. Kładziemy tutaj transfer node'a. Tutaj sobie stawiamy półpłytkę. Albo z boku to podepnę. A, z boku to podepnę. E, mój kilof. Ok. I mamy. Teraz tylko tutaj kładziemy. Tu. No. I kobel nam się generuje. Nic kompletnie nie słychać. A, a on się generuje. Praktycznie, no, w zasadzie za, za darmo i mamy już nieskończoną ilość kobla, którą potem będę mógł tutaj porozdzielać do moich crucibli, żeby się generowała lawa. Stworzenie transfer pipe'ów praktycznie jest za friko, wymagane jest jedynie redstone, którego mam mało. Wszystko wydropiłem z wiedźm na chwilę obecną, więc dlatego mam go tak mało. O, proszę, już jest jeden stack. Nic nie robiłem. Dobra, wrzućmy jeszcze tego irona. I no. Przejrzyjmy jeszcze sobie tylko listę zadań. Może coś tam się wykonało przez przypadek, jak grałem. A na pewno się wykonało. Nie, zwłaszcza z tymi farmami. Tutaj no, rybki się złowiło. E, aluminium. Aha, to już miałem i tak zrobione. To teraz bym mógł w ogóle zrobić tak w zasadzie super item frame i void frame. Jeżeli dobrze pamiętam, <clears throat> jak to się robiło, to potrzebuję jedną sztabkę żelaza.
Jedna sztabka żelaza, tak. Jedna ender perła. Jeszcze jedna deska. Dobra. Raz, dwa. No i mi zabraknie. Dobra. Weźmy sobie po prostu kłodę jedną. Tak. Mamy super void frame i... Nope. Item frame. A, dropper był tu potrzebny. Dobra, mój błąd. Czyli to. siedem. Hmm. Tak, tak, tak. I otoczony patykami. I mamy zrobione zadanie. Oczywiście. Wszystko stąd już mamy zrobione? Które teraz zrobiłem zadanie? I... No, Crushed Iron Ore. Mhm. Które teraz zrobiłem zadanie? Ktoś mi powie? A, to. Jeszcze potem trzeba zrobić trashcana. A trashcana się robiło... Trashcan. Aha, przetopiony. Czyli w zasadzie też weźmy osiem. Przypalmy już sobie osiem za ten czas, niech to już będzie. To mogę schować. Problem w tym, że nie mam gdzie, bo mam taki syf tutaj. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tym. Tak. Dobra, z tym nie wiem, o co chodzi. Nope. Nope. O. Dobra, z tym też nie wiem, o co chodzi tak w zasadzie. E, moja siekierka. Dobra. Nie wiem. Ja, jeżeli ktoś wie, o co chodzi z tymi super crafting frame'ami, to byłbym wdzięczny, gdyby mi napisał super zero. No bo to są jedyne trzy przedmioty z tej modyfikacji i tak to trochę dziwne, żeby to tak było. Endstone jest chyba łatwo zrobić, bo to się trzeba robić w tym Tinker. Enderstone. Aha, Endstone. Ok. Gdzie on jest? Dobra, weźmy tak. No, Sandstone i na niego się po prostu wylewa. Nie, Obsidian? Tak. Obsidian albo Sandstone i na niego wylewamy Resonant Ender. Ale do tego jest potrzebny ten stoliczek, który będę musiał sobie więcej ciutek ich narobić. osiem staków kobla. Do tego właśnie cały czas próbowałem dążyć, do tego generatora kobla. O, tutaj też porobiłem paręnaście zadań już. To, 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 Będzie trzeba wyrosnąć. No. Ale mamy Gearcasta, to się bardzo przyda. Bo żeby stworzyć jakiekolwiek koła zębate, jest potrzebny właśnie ten Gearcast. Niestety. Odblokujmy sobie slota. Zawsze to darmowy slot. Aluminium. Ile ja już mam tych aluminium? Nie tu. Tu. Trzy aluminium. Nie wiem w zasadzie po co mi one. Dobra, idźmy przepalić już tego irona do końca. Dobra, pozbądźmy się go już. No i trochę nam już brakuje z tej lawy. Jeden, dwa. Jakby kogoś ciekawiło, co to jest, jest to ten biofuel. Jak się w niego wejdzie, dostajemy speeda na dziesięć sekund. Okej, coś jeszcze tam wykonaliśmy? Skyfarm? O, to wykonałem. Reward bag. Mhm. Obsydian. No, nie będę narzekał. W końcu i tak go musimy tam chyba gdzieś zdobyć. Mob Hunter. No lol, muszę zabić jeszcze tyle tych. Poison Stick. To będzie trzeba zrobić w końcu. Podzol to jest nieważne. Assembly line. Mhm. To też. Do tego wszystkiego dojdziemy z czasem. Storage port. Tutaj nic mi się jeszcze nie udało zrobić. Nope. Dramy. Dramy już będziemy mogli robić bez problemu. Portable Fluid też. Chociaż nie, z Portable Fluid jeszcze będzie problem. To Grey Bag. Yy, Grey Bag. Bag. A, gra Y. Dobra, czyli potrzebujemy wełnę i... No i niestety... Mhm. O Boże. Akurat musieli sobie wymyślić Grey. Czyli będzie trzeba sobie zrobić najlepiej kałamarnicę i ten, bone mealem to wszystko tam zdobyć. Mob Grinder sprawuje się, jak mam być szczery, bardzo dobrze. Podchodzę, zabijam. No. Bum. No, kolejny modyfikator. Już jest chyba najlepszy poziom, jaki może być. Awesome. Nie, jeszcze jest jeden. Lol. Ja już nie wiem, który naprawdę to jest poziom tego mojego, ale jest on naprawdę wysoki. No, przepraszam za Skype'a. Bum. No i tak tutaj sobie czasem przychodzę, zabijam. Rzadko, bo rzadko, bo już raczej nie potrzebuję tych stworzeń. No, nagle mi teraz wszystko będzie pisało? Hm. Brown Mushroom Spores. O, proszę.
Największa wada tego mob grindera. Endermany. No chodź tu. Ojej. Ale mi przykro. Yy, mam tą taką przesiewaczkę? Nie mam. Bo po co mi przesiewaczka, nie? Przesiewaczka. No bardziej o to mi chodzi. O, kolejny redstone, sugar, spider eye. Że niekoniecznie tutaj to będę wsadzał. Bo tu jest skrzynka na syf z mobów. Głowa. Też łuki mi nie są potrzebne. Potem będę je żałował, że je wyrzucałem. To będzie potem. Hmm, wszystko? Strzały. Yy, wszystko. Sprawdźmy, czy ja mogę jakby rozrosnąć te, te. Karotka. Ej, gdzie jest moja karotka? Karotkę mi zjadło. Ja się tak nie bawię. Co ja naprawdę muszę dbać o te plony? Hmm. Dobra, czyli już wiem, że <clears throat> najlepiej nie zostawiać takich dużych ilości na samopas. O. I sadzić po prostu pojedynczo. Tyk i to chcę. Mogę posadzić? Nie mogę. Hmm. Aha, bo to jest, do tego jest potrzebny mycelium. Okej. To wiele tłumaczy. Mam seedy? Gdzie są moje seedy? Przepraszam bardzo. Tu są jakieś seedy? Nie widzę. Tu. Nie widzę. Nie widzę. I nie widzę. A, czyli fajnie, straciłem wszystkie seedy. Shit. Dobra, trudno. Nakopię się na nowo. Jeszcze sobie tak zdobądźmy te pumpkiny. Są one bardzo fajne. Zwłaszcza, że stosunkowo pożywne. Jak się z nich zrobi zupkę, no to jeszcze dają dosyć sporo tego. Jak widzimy, więcej niż sadzonka. Hmm, ile ich wchodzi, tak żeby był full? dziesięć. No, sześć. A sadzonek potrzebujemy osiem. Czyli pewien profit jest. Wypełnijmy to już do końca. To by się też przydało ściąć. Jeden, dwa. No, fajnie, jestem zbyt głodny, żeby zaraz umrzeć. O tym mówiłem. <laughs> Enderman, zamknij się. Ok. No i teraz po prostu tylko biorę moją siekierkę w dłoń, tabulator i ścinam wszystko po kolei, tak jak leci.
Dobra, ja w tym miejscu już zakończę ten odcinek. W następnym już postaram się zrobić bardziej techniczne rzeczy, między innymi pozbierać trochę więcej surowców, żeby mieć jakby bardziej nieskończony zapas y, tego, y, lawy. Czyli żeby z tej beczki szło do, la-, do tych y, crucibli, a z crucibli lawa była wyciągana do, mm, do beczki, do drama dokładniej. Nic skomplikowanego, wszystko będzie za pomocą tych transfer nodów, które są mega przyjemne, nie da się ukryć. No i co, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. <clears throat> Zapraszam do kolejnych. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dodawajcie do ulubionych, polecajcie swoim znajomym, ble ble ble, ta ta ta. Trzymajcie się i na razie.